Nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Starsa part 2. Lecimy do grania. Zostawcie lajka i suba, lecimy do grania. Oddaję mamy głos. Dobrze, oddaję mamy głos.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję. Dobrze. Więc tak, przed nami są klejnoty, które ja też jeszcze muszę zdobywać do swoich misji i mamy na nich chyba jeszcze nawet werbelek.
Jest Grom, Grom, Emz i El Primo.
Tak, ja gram Bo <laughs> chciałabym go trochę poekspić, żeby zdobyć punkty mocy, żeby zdobyć je do Emz, bo na razie całkiem podoba mi się granie
Bo. Ale może najpierw możesz będzie miała Hyper Charge.
Emz. Nie wiem, ale zobaczymy. W każdym bądź razie
Pyk, pyk, pyk.
dużo mi brakuje tych punkcików, więc staram się gdzieś tam je pozdobywać.
Pyk.
Ło, 5 miałam klejnotów i mnie zaciukali.
Pyk, pyk. Właśnie widziałam El Primo.
Tak, skaczący El Primo naprawdę go nie lubię.
El Primo, El Primo, mocno, mocno. El Primo, mocno, mocno.
Ktoś tam uciekł.
Edgarino, rozpardino.
Ach, nie uciekłam znowu. No po prostu jak Edgar, nie Edgar, tylko jak El Primo we mnie wskakuje, to po prostu jest prawie, że na raz, nie?
Mama, ty mama musisz iść.
Ej, gdzie ja tą bombę rzuciłam? Bez sensu.
Dobrze, Edgar, nie zadziera z nimi! Uciekaj, uciekaj do Majta! Pyk, pyk.
Dobrze.
Dobrze, ja mam. Mama, ty nas chroń. Tak jak właśnie teraz. Ja ci pomogę.
Dobrze, dobrze, jest. Aha, no dobra, nie żyję, ale 5 sekund myślę, że spoko powinniście wytrzymać.
Dobra, wygraliśmy.
Dobrze, bardzo mnie to cieszy. Mamy to.
Cudnie.
Cudnie, że tak powiem.
A nie, dobra, mama, daj to.
Zagraj ponownie.
Nie daj to.
Dlaczego?
No, już nie musimy tego grać.
Ale ja muszę zagrać ponownie.
No to w kolejnej rundzie.
Dobrze.
Rundę terminalera.
A czy ja muszę grać zbiory klejnotów?
Co musisz? Do zadymeczka? Zadymka? Może być?
Zadymka, okej, dobra. Okej, więc mamy tutaj napad. Napad, bo dobra, napad bo jest całkiem niezły, jak bo uruchomi później tam te swoje miny, to całkiem nieźle one tam mogą zadawać, więc czemu nie?
Dzisiaj mamy po prostu odcinek z Bo będzie grał wszędzie. I wszystko.
I trochę z Edgarem i też trochę z Mortisem. Bo ja będę zawsze wybierać albo Mortisa,
Albo Edgar. O, zagapiłam się, <laughs> za daleko poszłam. Okej, jasne, jak najbardziej. Jeszcze musimy zrobić te werbelki z lustrzanki. Tam chyba jest... Choć chyba jest źle, bo jest El Primo. <laughs>
tak El Primo, El Primo, moso, moso. Tam.
Wow, ile mi zostało życia? Oj, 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 jak nam tutaj procenty lecą normalnie.
Oj, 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 oj. Te działko!
<coughs>
To te działko nam tylko przeszkadzało.
I teraz tutaj ten kicek, którego nie mogę trafić. O, od razu przyszła Ems i zasmrodziła kota.
Jaki kot?
Tu kot jakiś biegał.
Jaki kotek? Jaki kotek, powiedz mi.
Tu nie ma tego kitka?
Nie, to jest Leon?
No. No jest kot.
Gdzie?
No właśnie go zabili.
Mama, powiem? Popatrz.
No.
I mama teraz mi mama wskaż, który to jest kot.
A to był Leon, był tym kotem.
Tak.
Aha, no dobra, to wiele wyjaśni. Dobra, zagraj ponownie. Bo ja też to muszę robić.
W sumie my mama, ale my już legendarnego dropa otworzyliśmy.
A tak, ale później możesz zdobywać kolejne dropy w misyjkach, więc czemu nie?
No wiem, a
A z nich lecą różne rzeczy.
mi dropnął tam z epickiego ten.
No. No, ty miałeś mitycznego przecież nawet. Prawda?
Mhm. I dzisiaj po zagrywaniem trafiłem skina do Ibita. Z epickim w ogóle startopie.
No widzisz. Ej!
No Spike! Jeśli podejdzie do naszego sejfu, to my już to przegrywaliśmy, nie? To my już to przegraliśmy.
Dobra, zabiłam Spike'a.
Dobrze. Aj, nie dobrze. Żyć! Żyć!
No trochę nie.
Trochę, wow.
Widzowie, nam już odwala, odwala. Robimy sobie odwalanie.
No nie, tak kochanie nie mówimy, wiesz? Och, zaciukali nas. Dopiero zaczęliśmy. O matko, nas tutaj tak nawala. Misiek.
Nita. No i dobra, teraz to już przegraliśmy to.
Aj, no, powiem.
No tego nie mamy jak zniszczyć.
Kurczę, dawaj jeszcze raz.
Ja chyba wezmę tego. Na Majka. Wiesz?
No to dawaj jeszcze raz Edgarem spróbujmy.
Magic Mike'em.
No, ej.
No Magic Mike'iem mi dobrze pójdzie.
Dobrze ci pójdzie? Dobra, no spróbujmy, no bo generalnie tracimy tylko pucharki.
Ice Karamba.
Prawda? Zobaczymy. No, dzisiaj mamy dzień, bo musi dać radę. Trudno.
No i dzisiaj ja mam dzień Mortisa,
A czy może, no?
dzień Magic Mike'a i dzień kim jest i Edgarem.
Chwilkę. No nie, w sumie wcześniej grałam trochę tym Dynamike'iem, bo trzeba było grać Dynamike'iem
Magic Mike.
albo czymś tam, kimś tam jeszcze. Och, Daryl mnie tutaj przejechał.
Daryl. Ult, a wiesz, że mama jemu się sam ładuje ult?
Tak?
Mhm.
Dobry jest.
Ja mu cały czas tutaj im rozwalam safe.
Tak? Dobrze, dobrze, to rozwalaj.
Tak jakby jestem cały czas przy ich safe, ale czasami tak nie mogę, nie? Tak podchodzą, podchodzą.
Dobrze, ja też tam troszkę dołożyłam swoje 3 grosze strzał.
Okej.
Zobaczymy, czy uda mi się teraz podejść. Czy zdążę w ogóle. 16% to jest całkiem ładnie. Dobra, tu nawet im bombę postawię.
Ej, jeden!
Jest!
Jeden!
Dobrze, brawo, udało nam się.
Widziałaś?
Pięknie, tak.
Magic Mike'i od razu wygrywamy.
No, najwyraźniej tak. Gwiazdą gry jesteś, Gabrysiu, brawo.
Bo w sumie 400 tam ileś zadawałem. 400 tysięcy ile?
400 tysięcy.
404? Czy 404 4?
A ja nie patrzyłam, co tam trzeba zrobić jeszcze, no ale dobra. No, zagraj ponownie, trzeba zagrać parę razy, to fakt.
Jest Amber, jest
A, to dobrze, widziałeś, bo ja właśnie jak zwykle idę tutaj bez sensu, no.
Amber,
Aha, no.
Colt i Buzz.
Dobra. Bas. Kto to jest Bas?
Właśnie ten. Widzisz, to jest ten.
Ten dinozaur?
Tak, on jest tam blisko.
O.
<laughs> Zmarnowało tylko swojego ulta Amber. To jest moje.
Okej. Ojej, jak tu nam ktoś... Dobra.
I też im tak tutaj i tam porozwaliliśmy.
Kurczę, Colt mnie chyba załatwił.
O, no i Colt Hypercharge'em wjeżdża.
No. Ajajaj. Ajajaj.
Ultik na sefie i tak.
Kurczę, myślałam, że ktoś do złoli idzie i w ciebie zaczęłam strzelać.
Naprawdę?
Tak, naprawdę.
Unik, unik, cały czas uniki. Jakieś takie... Dobrze, mój dynamit. Tam wybuch.
Dobrze, dobrze, ale tu już mamy...
20.
O, właśnie.
A mam 4%.
Och. O!
Nie zdążyłem rzucić ulta.
No ja zdążyłam rzucić, ale chyba to nic nie dało. No.
Co jest grane?
4%, ale to była dosyć zajadła rozgrywka. Dobra, jeszcze raz, proszę, ponownie. Dobrze, gramy we dwójkę. Widzę, że roznosi cię dzisiaj energia w dalszym ciągu, mimo tego, że już jest ciemno na dworze. No to ktoś tu robi po prostu skaczące przysiady, jak mała żabka.
<laughs>
Tak.
Oderel Colt
Proszę bardzo tę energię tu spożytkować na
na wygranie.
wygranie. To teraz już tam nie będę szła, jak...
<laughs> Jak na py.
Nie, tak nie mówimy.
Jak na py. Dlatego tego nie tak nie powiedziałem.
Gabusiu, koniec tematu. O, czekajcie. Dobra, dobra, dobra.
Uważajcie na tego Colt.
Ach, ale rzuciłam bombę. Dobra, zobaczymy, kto tam się na nią załapie.
O, chyba sejfik.
O, ktoś go dorwał, super.
Właśnie oderwałem sejfik.
Ej, Nita, ja cię kręcę, jak mnie ten zabiła na raz.
Ale ja jestem pospolity Edgarem.
No! Co to ma być?
Ale nas owalają, ej.
To po prostu była jakaś jedna wielka sieczka.
Ej, Penny, no tak!
Co tu Penny była?
Nie.
Dawaj tym Majkiem.
Ech. O, ale tutaj muszę zdobyć 800 punktów. Gabi, bo dobra. Bo już czas tam się kończył. Tutaj jeszcze muszę zdobyć no, trochę punktów, ale będą przynajmniej punkty mocy. Ale i tak mi jeszcze...
Widzowie, siemanko!
Tak, jeszcze mi tu zabraknie niestety
Jest Edgar, Nita i chyba nie Barion?
do Emz.
Tak, zgadłem!
A, dziadek jest, dobra.
No, dziadek, który Barion. No nie zabiłem go w końcu, nie zabiłem go w końcu.
A, dziadek tutaj mnie zasmrodził.
Bo dziadek to jest tak jakby trochę kruk.
On truje, nie?
No.
Dobra. Wow, jaka tu ekipa leciała.
Dzięki for reading. Mama, my musimy się, mama, uzbroić Emz.
Och. O kurczę, dobra, bo tu widzę, że przegrywamy tą rozgrywkę.
Pyk, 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 pyk. Ale Gabryś tutaj wjeżdża i rozjeżdża.
Wjeżdżaj i rozjeżdżaj, to dobrze, wjeżdżaj i rozjeżdżaj. My tutaj walczymy z dziadkiem.
Ja tutaj wjeżdżamy i rozjeżdżamy, tylko tutaj może.
Wszyscy teraz tutaj przyszli, normalnie. Imprezka się przyniosła do nas.
<laughs> No do nas dosłownie.
Dobrze, Nita została, dobrze.
Dobrze, wszyscy pokonani.
Dobra, to teraz lecimy na nich. Ja tu teraz bombę im puszczę. Ach, dobra, puściłam chyba zanim mnie zabiją.
Jest! Trafiłem ultem safe.
Dobrze, ja tam zostawiłam swoje bomby, ale ktoś musi w nie wejść jeszcze.
O, ja nam przykasaił. Ale mam loła. No właśnie.
Jest! Udało się.
Brawo!
Dobrze. Brawo, brawo, brawo my. O, Gabrysiaczku, jesteś gwiazdą gry. O, co my tu mamy? No, jeszcze raz, dobra. Ty też masz zagraj ponownie?
Nie, nie mam.
Nie masz? Więc możemy jak chcesz zmienić tryb. Powiem ci, że ten jest całkiem niezły. Ja też jeszcze lubię batalię, ale chyba batalii nie ma.
Nie, a ja lubię dłuska.
A, ty lubisz duoska, a jest gorąca strefa? Może tam też, wiesz, może...
Nie ma.
Aha, nie ma. No to też duoska.
Bo zastąpione za właśnie ten, nie?
Możemy sobie też zaraz pograć. Co tam będziemy chcieli? A, wiesz co, jeszcze werbelki może zrobimy, bo to jest...
Ale właśnie tutaj jest werbelek.
Ale w lustrzance są jeszcze werbelki.
A no tak, zapomniałem.
Tam chyba tylko niestety jest El Primo. Ale przeżyje El Primo. Jak trzeba będzie, to przeżyje.
Jest! Rozszczeliłem się.
Dobrze, ja też tam nawet ze dwa strzały oddałam.
Ty.
O kurde, jak nam tutaj ultem wziął. Ojejciu, co tu się stało? Wszystko zaczęło wybuchać.
No właśnie, bo to jest chyba... Widzisz, to jest chyba gadżet Magic Mike'a.
Gdzie ja idę? W dół, bo w dół. A, ten kruk długo tu przeżył.
No w ogóle kruk na blisko jest najlepszy, bo on tyle zadaje.
No jejcia, no to niestety już przekichamy.
Chyba muszę wziąć niestety ulta. Ale mam kolejnego znowu ulta. Chyba ja mam nieskończonego ulta.
Nie, no bo tamtym i tamtym trafiłeś, więc sobie znowu nabiłeś.
No faktycznie.
Ja muszę się trochę uleczyć. Aha, no to by było na tyle. Ajajaj.
Ja chyba wezmę sobie kruka.
Dobra, ale w sumie nie musimy już 7, no dobra, 3 razy w sumie jest ok. O, mamy stardropika.
Ja niestety nie mam.
Monetki, bardzo fajnie.
A weźmy sobie zadymeczkę.
Zadymeczka. Czekaj, ile ja tutaj mam? 483, no troszkę jesteśmy powyżej połowy. Osa, bo... A jakie my mamy tu jeszcze przebrania do bo? Zwykłe.
Ale ten jest fajny. Nie? Oj, nie ten srebrny.
Tylko ten.
Tylko ten, no.
Brat, bo...
Brat.
O, dobra. No spoko. <laughs> Nie możesz kliknąć.
<laughs> A mama jest taki fajny mech.
<laughs> Mech. O, co my tu klikamy?
Poczekaj. <laughs> O, widzisz taki w sklepie.
Aha, bo on jest tutaj do kupienia. O, no dobra, ale
No ma jeszcze w ogóle jeden skin do kruka, jest taki kozacki.
nie chcemy go. Kozacki skin. Poczekaj, Gabrysiu, jeszcze zanim zaczniemy. Aha, ja muszę wygrać zbiory klejnotów. Albo duo. No dobra, to możemy później.
Psych!
To możemy później duosa.
Psych!
A co tu zapokazujesz mi ptaszka jakiegoś?
To jest kruk.
Kruk w przebraniu takim śmiesznym? Dobra.
To jest mech.
Pojedynek, starcie. Aha, dobra, czyli ja tu dzisiaj jeszcze mogę zrobić jedno lustro, bo reszty nie umiem. Dobrze. Dobra, lecimy z tym koksem.
Tak.
No. Zadymeczka włączona.
No zadyma, zadyma, bo no niech będzie, choć...
My mamy najlepszego zadymiarza.
Czyli B, Bibi?
Nie bij, tylko że ona, ona, ona.
Że Lili niby.
Tak.
Gdzie to poleciało do tyłu?
Gdzieś na pewno gdzieś do tyłu.
No właśnie, bez sensu. O, czekaj, czekaj, strzelasz gola?
No.
Jakoś poszło, czy oni się zawiesili?
No chyba tak.
Bo wydaje mi się, że coś nie... <laughs> Tak, to było bardzo szybkie.
Tak, jak bardzo szybkie zginięcie.
Tak, bardzo szybkie zginięcie to było.
Aj! I bardzo szybkie przegranie.
Ej no, zabijają mnie tutaj jak... To nie trafiła, widziałeś to?
<laughs> Nie trafił! Tak! Ale mamy farta.
Znaczy, no powiem ci, że to było dziwne, nie?
Mhm. Że nie trafił?
No.
No i dobra.
Pięknie.
Ja dwa gole.
Bardzo fajnie. Ale no tam powiem ci, że ta jedna akcja, no to aż dziwna, naprawdę.
Mhm.
Bo oni po prostu stali.
No. Tak, i jeszcze ta druga.
Albo faktycznie coś im się tam zbagowało i dlatego nie mogli skorzystać.
I też ta druga. Ale też ta druga, że w ogóle inaczej odbił piłkę.
O nie. Wiesz, kto tutaj gra?
Kto Frank?
Frank jest okej, bo Frank jest z nami. El Primo.
<laughs> Ale dlaczego mam tak nienawidzisz El Primo?
No bo on skakuje we mnie.
Lecz się bij, lecz się bij.
No to jest taki skoczek i wskakuje po prostu w ludzi.
To jest skoczek morderski.
Morderczy skoczek.
O, mordercy skocet.
Skoczek.
Ej, ale mi nawala ten misiek.
No kiedy ja wrócę?
<laughs> Za 11 sekund.
Gdzie ta piłka?
Yahoo!
Dobra, wróciłeś, czy jeszcze nie żyjesz?
Teraz rzuciłem.
Dobra. No Frank rzucił piłkę do El Primo, no. I zginął. <laughs>
I pyk, pyk. O, skoczył brameczkę. Dobrze.
No dobrze. Że akurat szli we mnie. Tu szli ci, tu mnie gonił El Primo.
No prawie miałem strzelonego gola. Tabu było dosłownie centymetrik.
Ach, zabili mnie. No to teraz już gol strzelony.
No może jednak nie?
No może jednak nie.
Gdzie ta piłka? O, brawo, Gabrysiu!
No.
No pięknie.
Dobrze. Jest 1-0.
Tak, jest 1-0.
Pyk. Ale odrzuciłem. Baby, bye bye. Ja muszę jeszcze raz zginąć.
O. Nita mnie zabiła, no. O nie, o nie, o, dobra.
Pyk.
Dobra, dobra. Aha, zginęłam, a ja tu cisnę! Kurczę, no kto ta piłka? No kurczę, idą teraz na nas całą trójką. Aaa, no patrz, róg bramki, no piękny gol, 6 sekund przed.
Nie.
Gdybyśmy wytrzymali 6 sekund dłużej. No i teraz nam strzelą. No i znowu ten sam róg. Ach.
Nie ma jakiś... Ja chyba wezmę sobie tylko Franka.
Czyli wychodzimy. Dobra.
Bo będę rozwalać ten i tam przód i ten nie. Wiesz.
Dobra. Jakieś nie wiem, za co zdobyłam te błyskotki. Dobrze, słuchajcie, czekają nas za rangę?
Za rangę. No za rangę gracza, bo... Już?
Okej. Czekają nas dwie ostatnie rozgrywki.
Kończymy, widzowie.
I kończymy część drugą na dzisiaj.
Jutro będzie część 3.
Część kolejna.
No.
Dzisiaj po prostu musieliśmy podzielić nasz filmik na dwa, bo tak wyszło.
Bo niestety mieliśmy dużo planów na głowie. I naprawdę nie mogliśmy grać. Nie, ten problem.
Czasami tak bywa. O, dobrze, dobrze, ty jesteś Morty... Nie, ty jesteś Frankiem, no tak. Nie!
Będziesz czułak!
Ła, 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 ła. Ach, widziałeś, jak blisko była ta piłka?
No!
Dosłownie milimetry.
Nie ty! No i oni teraz nam strzelą gol?
Milimetry.
I mi lepiej. Dobrze, wywaliłem gdzieś tą piłkę.
To wywalcie ją ze środka, na środku stoi.
A ja nie mogę!
A ja jeszcze się nie pojawiłam.
Jest! Uratowałem to jakoś.
Tak, widziałam.
O, nie wiem jak. Jakoś, jakoś.
Dobrze, ktoś mnie tu zaciukał, ale wywaliłam ją trochę dalej.
Ja nie ogarniam, co tu się dzieje z tym Mortisem.
Znaczy, powiem ci, że jeszcze jak tutaj taki ten język gdzieś nam tu wystaje. To no.
Jest.
Dobrze.
1-1.
1-1. Dobrze, dobrze. No, normalnie ten jeden tutaj koleś.
No, to jest ten.
O nie, o nie.
Chodź, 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 chodź.
O. No co to taki język się wysuwa? Co to w ogóle jest?
To jest od Charlie.
Co ona robi z tym, taką gumą?
To jest... Zaraz będzie ten. To jest tak jak... Ona jest z pajęczyny, tak. To jest dziewczyna z pajęczyny.
Dziewczyna z pajęczyny. Okej. Nie, uff. Nagrywka.
Frank czuwa na
Oj, znowu mnie zabili. Jestem ciekawa, ile razy ja tu dzisiaj zginęłam. Znaczy nie dzisiaj, teraz. To jest w ogóle jakaś... Aj, popatrz, 2 sekundy szybciej i bym to złapała.
patologia.
9 razy zginęłam, to chyba mój rekord.
Oj,
9 razy, naprawdę 9 razy. Czy to widzicie? 9 razy.
ej, bo ja mam plan, żeby pobić mój rekord, twój rekord i zginąć 11 razy.
No to nie, to trzeba zginąć, ani nie trzeba zginąć ani razu, to <laughs> będzie rekord. No dobra.
Ja chcę mieć jak najmniej HP. Ja chcę mieć jak najmniej HP.
Ostatnia nasza rozgrywka dzisiaj, więc wybierz, co byś chciał.
<laughs>
Czy starcie duo, czy zadymę, czy na coś jeszcze tam masz ochotę.
Teraz to teraz gramy. O, pokolok ma mało HP?
No dajesz, wybieraj tego zadymiarza.
Pokoloko nie. Ten.
Dobra, mam nadzieję, że to wygramy. Lecimy.
Nie.
Lecimy. O, dobra, mamy 6 ludzi już. Zadyma. O kurczę. No powiem Ci, że jak tam jest taki zestaw, czyli Ems i Frank. A co to są te?
I Colt.
To są kolty?
Jakie kolty? Jakie kolty?
No, o, takie mają śmieszne przebranie. To jest Colt, tak? W takim śmiesznym przebraniu.
Tak.
No pięknie, tu... No to było bardzo szybkie.
Nie miałem ataków.
Ale wiesz, naprzeciwko mamy Ems i Franka.
Ja chcę po prostu jak najwięcej zginąć, nie? Żeby mama pobić twój rekord.
A Gabrysia, to też trzeba długo grać i trzeba walczyć. To nie tylko trzeba iść i ginąć.
A nie! Oni mnie rozwalają jak chcą dosłownie.
No i dobra, no to była szybka rozgrywka, nie wiem, ile trwała. 15 sekund, 20.
11?
No, 3 razy zginęliśmy, super, to ty też 3.
A ja? No trzy.
Tak.
No tak, w sumie. Widzowie, na tym dziwnym akcencie kończymy ten odcineczek.
Ah. Tak, kończymy. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy Was na nowy odcinek już jutro.
Pa, pa, widzowie.
Pa, pa, widzowie.